Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Czuk. 22 grudnia premierę miała czwarta część najnowszej serii Matrixa pod tytułem Matrix Resurrections, czyli Matrix Zmartwychwstania, w związku z czym postanowiłem powrócić do klasycznych gier, które były wydawane na podstawie oryginalnej trylogii w 2003 roku i w 2005 roku, więc dzisiaj zajmiemy się pierwszą z tej dwójki, a więc Enter the Matrix. Enter the Matrix został wydany w 2003 roku, a więc równolegle do ostatniej części z trylogii Matrixa, czyli Matrix Rewolucje. No i opowiada przede wszystkim historię, która ma miejsce, powiedzmy, że równolegle do Matrixa reaktywacji, czyli fabularnie przedstawia wydarzenia, które działy się bardziej w drugiej niż w trzeciej części, choć posiada również kilka postaci, które w trzeciej części się pojawiają, na przykład postać konduktora, tego takiego dziadka, który się pojawia w filmie. On również tutaj ma chwilę, nawet pojawia się w sekwencji filmowej. Powiem wam szczerze, że gra ta była naprawdę bardzo ciekawym przedsięwzięciem. Odpowiada za nie studio, które dziś może już w formie, w której produkowała tę grę, już po prostu nie istnieje. Shiny Entertainment. Jest to producent, który odpowiada za naprawdę bardzo ciekawe projekty, takie jak MDK, pierwsze MDK, czyli Murder Death Kill, Messiah, który jest jedną z moich ulubionych gier dzieciństwa, można powiedzieć, no ale przede wszystkim znane jest z kultowych platformówek dwuwymiarowych Earthworm Jim. Natomiast w 2003 roku, a potem 2 lata później, studio to również wzięło się za Matrixy, za pierwszego Enter the Matrix, a potem za The Matrix Path of Neo, które już opowiadało losy wybrańca, więc znanego oczywiście głównego bohatera, który odgrywany był przez Keanu Reevesa. Enter the Matrix, powiem wam szczerze, był bardzo ciekawie skonstruowany, ponieważ fabuła nie przedstawiała właśnie losów głównego bohatera, czego właściwie wszyscy oczekiwali, tak, przed wyjściem tej produkcji. Każdy chciał wcielić się w Neo, w wybrańca, w najważniejszą postać, w największego kozaka w uniwersum. Natomiast Shiny Entertainment powiedziało: nie, nie, nie. Macie tutaj, słuchajcie, dwie postaci, czyli postać Niobe i postać Ghosta, no i dealujcie z tym, musicie poznać ich historię. I powiem wam szczerze, że o ile na premierę tej produkcji było to dla mnie pewnym rozczarowaniem, tak po latach, kiedy obejrzałem sobie wszystkie trzy części Matrixa, kiedy przypomniałem sobie Animatrixa, bo on również wchodzi w uniwersum i również jest w tym wydaniu zawarty w ramach materiałów dodatkowych na DVD, to powiem wam, że naprawdę doceniłem to, co Shiny Entertainment chciało uzyskać, ponieważ sam scenariusz tejże gry był pisany przez, no wówczas jeszcze braci Wachowskich, więc nie ma tutaj żadnych wymysłów, natomiast fabuła tejże gry stanowi autentyczny kanon. Mało tego, w grze tej również zawarto ponad 60 minut specjalnie nakręconych scen, tudzież Scen, które po prostu nie znalazły się w filmie, które jeszcze bardziej poszerzają naszą wiedzę na temat uniwersum i które przedstawiają również wątki, które nie pojawiały się w filmie, bądź też w tym filmie były po prostu przemilczane, czy też działy się na tak zwanym off-screenie.
If we fail, Neo fails, and that cannot happen at any cost.
No nie jest żadną tajemnicą oczywiście, że w grze wcielamy się w Niobe, która jest postacią drugoplanową w dwójce, no i taką postacią wspierającą, no i powolutku przechodzi już w Reloaded do takiej powiedzmy wspierającej postaci głównej.
It's a program. They get loaded every time the exact same.
Nie jest to postać Morfeusza, Trinity czy Neo, które odgrywają te podstawowe główne postacie, ale powiedzmy, że ma naprawdę duże znaczenie. Natomiast postać Ghosta sprawdziłem specjalnie, jak ostatnio oglądaliśmy wszystkie filmy po kolei. Ona jest dosłownie postacią epizodyczną, pojawia się dosłownie w kilku scenach na minutę czy też dwie i oczywiście Niobe jest jednym z kapitanów obrony Zionu, prowadzi swój statek, tak samo jak Morfeusz czy też inni kapitanowie.
Here we go. We're in.
Natomiast Ghost jakby stanowi część jej załogi. No powiedzmy, że Ghost dla Niobe jest jak taka Trinity dla Morfeusza, czyli takim głównym, najważniejszym członkiem załogi, z którym przeważnie wchodzi do Matrixa na misję.
Got it.
I powiem wam, że jest to niesamowicie ciekawy sposób właśnie rozszerzenia wiedzy o uniwersum, które doskonale znamy, bo na przykład z tej gry dowiemy się, jakie są prawdziwe uczucia na przestrzeni filmu Niobe do Morfeusza, no i do tego, bo Morfeusz to jest oczywiście były kochanek Niobe, natomiast aktualny mężczyzna, partner powiedzmy Niobe to jest obrońca, to jest komandor Locke. Z tej gry dowiemy się, jakie właściwie uczucia ma Niobe do Morfeusza, jakie uczucia ma do tego Locke'a. Inną sprawą jest na przykład to, że z gry dowiadujemy się, w jaki sposób w ogóle wiadomość o tym, że maszyny zaczynają kopać i zamierzają zaatakować Zion, w jaki sposób ta wiadomość dotarła do Zion, kto za to odpowiada i jak się skończył tak zwany ostatni lot Ozyrysa, który to z kolei stanowi integralną część Animatrixa i właśnie przez ten lot Ozyrysa dowiadujemy się, skąd w ogóle się wziął ten pomysł na to, że maszyny zamierzają zaatakować ostatnie miasto ludzkości. Oczywiście sceny walki zawarte w przerywnikach filmowych tej gry nie są tak spektakularne, jak chociażby to miało miejsce w wydarzeniach, które znamy z sal kinowych. Natomiast znalazło się tu miejsce na przykład dla bardzo ciekawie zaprojektowanej sceny walki pomiędzy Serafinem a Belramem. I powiem wam tutaj od razu ciekawostkę, Belram, który jest również jednym z kapitanów i pojawiał się w filmie dosłownie na chwilę i chyba nie miał żadnej w filmie sceny walki, tutaj ma właśnie z Serafinem. I powiem wam ciekawostkę, to jest Roy Jones Jr., czyli ówczesny mistrz świata wagi ciężkiej w boksie.
Gra posiada również klasyczne scenki przerywnikowe, które już no, zdecydowanie bardziej kipią akcją i są takie bardzo matrixowe. W związku z tym, że mamy dwie postacie główne w tejże grze, a więc Ghosta i Niobe, no to mamy również kampanię poprowadzoną w ten sposób, że została ona podzielona na dwie części. Na samym początku możemy sobie właśnie wybrać, nawet zobaczcie, pudełko jest podzielone na dwie części, gdzie mamy Niobe i gdzie mamy Ghosta. To jest bardzo fajna sprawa swoją drogą. No i oczywiście na początku możemy sobie wybrać, którą postacią chcemy rozpocząć przygodę. Czy oznacza to, że gra jest podzielona na dwie kampanie, które dzieją się po sobie? Nie. Jest to właściwie ta sama kampania, w ramach której te same wydarzenia mniej więcej się rozgrywają i te same lokacje odwiedzimy. Natomiast są one poprowadzone troszeczkę inaczej. To, że gra jest podzielona na dwie kampanie, nie oznacza, że te kampanie są od siebie całkowicie różne i że mamy tak zwane dwie gry w jednej. Absolutnie. Jest to jedna kampania, w ramach której odwiedzamy mniej więcej te same miejscówki, robimy mniej więcej te same rzeczy. Mało tego, czasami nawet cutscenki są tożsame, tylko że podmieniony jest model postaci i generalnie wykonujemy te same rzeczy z delikatnymi zmianami. To strzelamy, natomiast Niobe, jako że jest specjalistką od wszelakich maszyn, wszelakich pojazdów i innych tego typu rzeczy, no to oczywiście my kierujemy w tym momencie. Natomiast mówię, gros rzeczy, które wykonujemy w kampanii, jest niemalże tożsame, ewentualnie z jakimiś delikatnymi zmianami. A więc mamy jedno i to samo wydarzenie, tylko że pokazane z dwóch różnych stron. I powiem wam, że to jest naprawdę fajne. Oczywiście, jeżeli wam się nie chce, no to nie musicie przechodzić dwóch kampanii, bo generalnie przejście jednej kampanii wystarczy już na to, żeby poznać całą fabułę, która się w grze znajduje. Natomiast no nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zagrać dwie kampanie, zwłaszcza że każda z nich jest po prostu krótka i wprawny gracz jest w stanie przejść kampanię, powiedzmy, Niobe w 3 do 4 godzin.
Damn, not who I was hoping for.
To, że w Enter the Matrix wcielamy się w postacie drugoplanowe, a nawet epizodyczne, nie oznacza wcale, że nie zobaczymy w tej grze postaci głównych, które występowały również w filmie. Ba, możemy się zmierzyć tutaj z samym agentem Smithem, który w końcowych mapach się pokazuje. Mamy też specjalną jakby cutscenkę dedykowaną właśnie spotkaniu Niobe z agentem Smithem. Spotykamy również Persefonę, spotkamy również Merowinga. Na chwilkę pojawia się też Morfeusz, którego na przykład właśnie w filmie był taki motyw, że Niobe ratuje Morfeusza, który walczył z agentem na pace Tira, no to my musimy Niobe wraz z Ghostem, który jest zresztą u boku, musimy podjechać pod tego Tira, no i oczywiście Morfeusza uratować. Oprócz scen specjalnie dedykowanych dla gry, również pojawiają się te kultowe sceny znane z drugiej głównie części, no bo tutaj głównie nawiązuje gra do tej części, ponieważ ona kończy się w momencie, kiedy Niobe wraz z Ghostem i swoją ekipą porzuca statek i włącza ten sygnał EMP, ponieważ zostaje zaatakowany przez żniwiarzy, no i czeka na jakiś ratunek. Tam potem w filmie Morfeusz wraz z ekipą odnajdują ten statek, no i ratują Niobe wraz z całą załogą. Natomiast właśnie gra się w tym momencie kończy, czyli powiedzmy, że tak na przełomie troszeczkę Matrixa reaktywacji, Matrixa rewolucji.
Thank you for coming. The Oracle is waiting for you. I can take you to her. But before I do, let me first apologize for this.
For what?
Dużo o fabule, bo fabuła jest naprawdę bardzo fajna, nie jest to nic odkrywczego, ale co ważne, stanowi kanon. Są to kanoniczne wydarzenia, które wraz właśnie z Animatrixem, które właśnie wraz z trylogią stanowią jakby całość i należy to traktować jako wydarzenia, które faktycznie miały miejsce. Tak orzekły siostry Wachowskie, aktualnie <laughs> siostry, nie wiem, może im się coś odmieni. I tak faktycznie jest, dlatego naprawdę pod tym względem dla mnie ta gra jest zdecydowanie lepsza niż Path of Neo, gdzie nawymyślano mnóstwo jakichś dziwnych, jakieś mrówki, jakieś dziwne rzeczy po prostu, które nie miały miejsca kompletnie w oryginalnym filmie, natomiast Enter the Matrix w całości pozostaje spójny z tym, co się działo w filmie. Oczywiście Enter the Matrix to nie jest tylko fabuła, ponieważ gra jest po prostu bardzo miodnym beat'em upem, troszeczkę grą akcji z trzeciej osoby. Na premierę bardzo mocno Enter the Matrix porównywano do Max Payne'a, który zyskiwał świetne recenzje, który był bardzo realistyczny, taki bardzo ciężki i tak dalej. Natomiast no Matrix jak to Matrix, prawda? Trochę taki efekciarski, trochę taki dresiarski, trochę taki techno, taka troszeczkę tandeta. I powiem wam, że gra bardzo dobrze oddaje ten klimat efekciarstwa i tandety oryginalnego filmowego pierwowzoru. Natomiast no niestety Shiny Entertainment jest znane z tego, że projektuje bardzo dobre gry, bardzo kreatywne. Generalnie te projekty jego są naprawdę spoko, natomiast nie do końca, podobnie jak Bethesda na przykład, szlifuje swoje produkcje, za co Enter the Matrix naprawdę mocno się dostało. Nie dostało się natomiast Matrixowi za bardzo dobrą oprawę wizualną, która niestety jak cała gra jest mocno nierówna. Powiem wam szczerze, że jak na 2003 rok, czyli na premierę tej gry, no to audiowizualia była naprawdę spoko. One mocno wybiegały w porównaniu do tego, co się aktualnie produkowało i co wychodziło. Do przodu wybiegało mocno, ponieważ grafika naprawdę robi wrażenie pod kątem właśnie tych wszystkich odbić, kiedy pojawiamy się w banku, wszystko się świeci, słuchajcie, odbija, no prawdziwy ray tracing w 2003 roku. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze, choć w głównej mierze w tych wszystkich sekcjach chodzonych, ponieważ Matrix posiada wiele mechanik, natomiast najlepsze mechaniki i wszystko co najlepsze w tej grze należy oczywiście skierować w stronę walki wręcz i wykonywanie tych wszystkich ekwilibrystycznych ruchów, które znamy z filmu. Tutaj zostały odwzorowane naprawdę No niesamowicie. Okej, jest problem z detekcją kolizji, postacie w różny dziwny sposób zastygają, ponieważ mamy tutaj silnik Havok, ale jest on zrobiony na tyle dziwacznie, że faktycznie Havok występuje głównie w przypadku tych wszystkich obiektów, które się roztrzaskują, rozsypują i tak dalej. Zastosowano ten efekt również do postaci, natomiast w momencie, kiedy one giną, no to już niestety zastygają i nie da się już z nimi nic zrobić, czyli nie ma tu żadnego efektu szmacianej lalki typu ragdoll, tylko po prostu postacie, jak już je zaatakujemy, no to zastygają w bezruchu i nic więcej z nimi nie można zrobić, przez co zastygają czasami w dziwnych, komicznych pozycjach, ale no, mi to nie przeszkadzało nigdy, szczerze mówiąc, w Matrixie, bo frajda, jaką sprawia walka wręcz i użycie oczywiście osławionego bullet time'u, który tutaj jest, no nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, Matrixa bez efektu bullet time'u i powiem wam szczerze, no, że świetnie to wypadło. W normalnym trybie, jak sobie biegamy, strzelamy, bijemy się i tak dalej, no to mamy taki standardowy zakres ruchów, gra jest bardzo szybka generalnie i mamy oczywiście jakieś tam ciosy z ręki, ciosy z nogi, możemy sobie strzelać, schować się za zasłonami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jak tylko włączamy bullet time, no to się dzieje magia. Możemy biegać po ścianach, możemy od tych ścian się odbijać biegnąc po nich, możemy biec po ścianach, odbić się, strzelać, potem jeszcze odbić się jeszcze raz od tej ściany i uderzyć na przykład kogoś w twarz. Robić uniki efektowne, wokół w ogóle świstają kule, które przebijają powietrze, tak jak było w oryginale, więc mamy ten niesamowity wizualny efekt przebijanego powietrza poprzez kule pistoletów, karabinów i tak dalej, więc naprawdę pod tym względem to jest świetnie odwzorowane. Gra posiada również mechaniki rozbrajania przeciwników i to na różne sposoby, w zależności od tego, jak do postaci podejdziemy, jakiego klawisza użyjemy i tak dalej. No i pozostaje oczywiście strzelanie. Zdania są podzielone. Moim zdaniem to strzelanie wcale nie jest takie głupie, ponieważ nie mamy tutaj możliwości swobodnego celowania. Swobodne celowanie zostało dopiero wprowadzone w The Path of Neo. Natomiast tutaj mamy tego auto-aima. Słuchajcie, gra wyszła na konsolach głównie, na pecety oczywiście też, ale głównym targetem byli gracze konsolowi. Więc no oni nie mieli myszki i klawiatury, więc musieli się posiłkować auto-aimem. Zresztą mnóstwo gier miało auto-aima, na przykład GTA. I nikt tam nie marudził specjalnie na to. No i oczywiście w Matrixie było tak samo, natomiast niewiele osób o tym wie, ale z każdą bronią mogliśmy się przełączyć na tryb pierwszoosobowy i wtedy już sobie spokojnie celować z myszki. Natomiast myślę, że nie miało to większego sensu, ponieważ podczas strzelania również mogliśmy dokonywać wszelakich ekwilibrystycznych ruchów, które po prostu zapierały dech w piersi, wyglądały genialnie, zwłaszcza po włączeniu bullet time'u. Mogliśmy się też oczywiście chować za zasłonami i strzelać z tych zasłon, ale te mechaniki nie działały najlepiej. Natomiast no chyba nie było większej frajdy niż wziąć powiedzmy jakiegoś tam kałacha czy shotguna i w powietrzu wykonywać jakieś niesamowite ewolucje, tak jak wykonywała Trinity i Neo podczas ratowania Morfeusza na przykład.
Bardzo mi się podoba oprawa audio, ponieważ użyto muzyki i dźwięków, efektów znanych z trylogii, więc tutaj wszystko się zgadza. Muzyka bardzo fajnie buduje klimat, wszystkie efekty są zachowane, głosy oryginalne postaci, więc bardzo dobrze to wszystko naprawdę brzmi. Wygląda również, już mówiłem wam te wszystkie odbicia i tak dalej, ale trzeba też dodać tę łyżkę dziegciu do całości, ponieważ na przykład etapy, w których sobie jeździmy samochodem, wyglądają niesamowicie biednie, oszlifowane chyba kamieniem na kolanie, no jest pusto, brzydko, czarno, ciemno, szaro, buro, przeraźliwie pusto, w miastach są tylko właściwie samochody i to dosłownie kilka na krzyż. Jak mamy te etapy strzelane na przykład na autostradzie, no to jeszcze to jakoś wygląda, tak? Bo te samochody wybuchają w powietrze, wystrzeliwują i tak dalej, jako tako to jeszcze wygląda. Ale kiedy na przykład musimy jeździć pod osłoną nocy, no to już te etapy wyglądają naprawdę słabo, samochody ciężko się prowadzi, można je prowadzić myszką, można je prowadzić klawiaturą, ale ani to nie wygląda, ani w to się dobrze nie gra, więc najlepsze etapy w tej grze to są właśnie etapy chodzone. No i na samym końcu oczywiście mamy ten etap z statkiem, w którym prowadzimy w świecie już tym normalnym maszyn. I no on jest chyba najsłabszy z całej gry. Trwa dosłownie kilka minut, a tak naprawdę głównie frustruje. Nie polecam. Co mogę jeszcze na koniec opowiedzieć o Matrixie, to to, że bardzo ciężko dostać tę grę w wersji pudełkowej w takiej formie, jaką tutaj posiadam. To jest wersja pudełkowa przeznaczona na rynek niemiecki, wydana na 4 płytach. W Polsce została ona wydana w dużym big boxie, również na 4 płytach. Potem została jeszcze wydana w reedycji na płycie DVD, a na końcu jeszcze w ramach ekstra klasyki, więc sporo tych wydań było. A pomimo tego naprawdę w Polsce ciężko dostać tę grę, trzeba złapać okazję, bo niektórzy sobie, no na przykład zapachów Neo widziałem na Allegro, to sobie życzą po 700 zł, co jest troszeczkę śmieszną ceną, bo gra nie jest jakaś super, no ale faktycznie stanowi takiego klasyka, który już jest raczej średnio dostępny, no i nie jest niestety gra w żaden sposób dostępna też w edycji cyfrowej, więc nie kupicie na żadnym Steamie, Originie, Uplayu i tak dalej, ale jeżeli tylko będziecie mieli okazję do tego, żeby sobie tę grę zakupić albo dostać, albo nie wiem, w jakiś inny <laughs> sposób to nabyć, wiadomo, no to naprawdę polecam, bo jeżeli jesteście fanami Matrixa i lubicie to uniwersum, teraz mamy czwartą część i chcielibyście na przykład sobie jeszcze bardziej poszerzyć wiedzę na temat tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce w filmie albo w tych krótkich seriach animowanych, no to naprawdę jest to świetna okazja, ponieważ gra, pomimo tego, że zestarzała się dość mocno, to jeszcze nie na tyle, że jest niegrywalna. Nie jest to gra jakaś przesadnie długa, no bo kampania Niobe trwa jakieś 4 godziny, Ghosta 3, 2-3 wieczory możecie to przejść, nie musicie przechodzić nawet całości, wystarczy, że przejdziecie jedną kampanię i całą grę będziecie już mieli w paluszku, więc moim zdaniem naprawdę warto. Jest to bardzo dobra gra, bardzo solidna siódemka, ósemka nawet ode mnie. Świetna gra, jedna z moich ulubionych gier dzieciństwa, do której podchodzę praktycznie co dwa, co rok sobie ją przypominam i przychodzę, no bo to jest fajny klasyk i myślę, że wielu z was również powinno go poznać, jeżeli do tej pory nie mieliście okazji. No i oczywiście to byłby koniec tego odcinka z Enter the Matrix. Ja oczywiście z tego miejsca zapraszam was na odcinek z The Path of Neo, który już niebawem również się ukaże na kanale. No i dajcie koniecznie znać, czy takie materiały filmowe wam się podobają, no bo wiem, że dużo z was jednak lubi te stare gry, nie tylko jakieś tam zestawienia fajnych gier albo darmówek i chętnie sobie też czasem coś takiego obejrzy. Jeśli tak, to dajcie łapę w górę i dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało. No i to tyle ode mnie. Zapraszam do oglądania pozostałych materiałów. Na razie.